Connecting to A I. Connecting to A I. Connecting to A I.
To jest podcast A I Codziennie, czyli co słychać w sztucznej inteligencji. Zapraszam do wysłuchania najciekawszych informacji ze świata A I.
Dzień dobry, z tej strony Michał Dobrzański z A I Codziennie. Dziś jest niedziela, dziesiątego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dziś odcinek numer sto osiemnaście, z którego dowiesz się o planie usuwania min na terenie Ukrainy, o apce Seeing A I dla niewidomych, o A I w Windowsowym Paincie oraz o polskim chatbocie Qra. A na koniec w Toolboxie Aśka opowie Ci o kombajnie do edycji audio i wideo, czyli aplikacji Descript. Zapraszam do wysłuchania dzisiejszego odcinka. Zaczynamy. Na początek firma Palantir Technologies, specjalizująca się w analizie danych, która rozpoczęła strategiczną współpracę z Ministerstwem Gospodarki Ukrainy. W ramach dziesięcioletniego partnerstwa wykorzysta swoje zaawansowane rozwiązania oparte na A I do wsparcia Ukrainy w procesie oczyszczania kraju z min. Palantir, założona przez Petera Thiela, od lat współpracuje z kluczowymi agencjami rządowymi, jak na przykład F B I, i cieszy się bardzo dobrymi opiniami na rynku dzięki wdrażaniu rozwiązań A I. Współpraca z Ukrainą ma przyspieszyć rozminowywanie kraju i przyczynić się do odbudowy, jednocześnie pomagając firmie Palantir utrzymać pozycję lidera w niszowej dziedzinie analizy danych. Przechodzimy teraz do innowacji, która znacząco poprawi jakość życia osób niedowidzących i niewidomych. Microsoft wprowadził na platformę Android swoją aplikację Seeing A I, która jest przełomem w wykorzystaniu sztucznej inteligencji do codziennego wsparcia. Aplikacja, korzystając z kamery smartfona, identyfikuje obiekty, ludzi i sytuacje, a następnie za pomocą asystenta A I opisuje je głosowo. Dostępna bezpłatnie w sklepie Google Play oraz App Store, Seeing A I to przykład praktycznego użycia zaawansowanej technologii A I, która sprawia, że życie osób z problemami wzroku staje się odrobinę łatwiejsze. Seeing A I wykorzystuje platformę Azure A I do realizacji swoich funkcji, co pokazuje, jak daleko zaszły multimodalne, duże modele językowe w obsłudze nie tylko tekstu, ale i obrazów czy wideo. Aplikacja umożliwia odsłuchanie tekstu, zeskanowanie kodów kreskowych produktów, identyfikację kolorów i jasności w pomieszczeniu, a nawet rozpoznanie nominałów pieniędzy.
Przechodzimy dalej. Legendarny program Microsoft Paint przejdzie prawdziwą rewolucję dzięki integracji z technologią sztucznej inteligencji. Już niedługo użytkownicy doświadczą funkcji opartych na A I, które zrewolucjonizują sposób, w jaki korzysta się z tego kultowego przecież narzędzia do rysowania. Nowa wersja Painta zostanie zaprezentowana już niebawem podczas konferencji New Era of Work dwudziestego pierwszego marca. Ta aktualizacja, obok innych innowacji Microsoftu, zwiastuje nową erę w korzystaniu z kultowych aplikacji, łącząc klasykę z najnowszymi osiągnięciami w dziedzinie A I. I w ostatniej informacji na dziś donosimy, że polscy naukowcy z Politechniki Gdańskiej oraz Ośrodka Przetwarzania Informacji stworzyli model językowy Qra. Ten rodzimy projekt, będący odpowiedzią na globalne narzędzia takie jak ChatGPT czy Mistral A I, skupia się na perfekcyjnym modelowaniu języka polskiego, dzięki czemu być może już niebawem będziemy mieli do dyspozycji fantastyczne narzędzie. Narzędzie, które wreszcie będzie znało polski język, a nie tylko tłumaczyło odpowiedzi, często nieudolnie, z angielskiego. Powstają trzy modele, trzy wersje modeli Qra, które różnią się stopniem złożoności. Qra jeden B, siedem B i trzynaście B. Takie kryptonimy mają te modele. Te dwa ostatnie modele wykazują znacznie lepsze wyniki w testach, co potwierdza ich wyższą zdolność do modelowania polskiego języka na poziomie leksykalnym i gramatycznym, stawiając je wyżej od porównywalnych modeli od Meta i Mistral A I. W A I codziennie będziemy oczywiście śledzić rozwój tego projektu i poinformujemy Cię o zmianach, jak tylko takie się pojawią. A teraz przechodzimy już do sekcji Toolbox programu autorskiego Aśki, w którym to Joanna opowie Ci dziś o aplikacji Descript. Zapraszam.
Dziś chciałabym polecić Ci narzędzie Descript. To jest istny kombajn, bardzo rozbudowana aplikacja wykorzystująca A I do edycji audio i wideo. Descript daje zupełnie nowe możliwości pracy z multimediami. Oferuje unikalną funkcjonalność edycji za pomocą tekstu, co pozwala na łatwe zarządzanie zawartością bez konieczności posiadania zaawansowanych umiejętności technicznych. Dzięki Descript możesz pożegnać się z tradycyjnymi, czasochłonnymi metodami edycji i otworzyć się na całkowicie nowy wymiar efektywności i kreatywności. Descript wykorzystuje najnowocześniejsze technologie sztucznej inteligencji, aby edycja wideo i audio stała się łatwa i przyjemna. Głównym produktem Descript jest aplikacja na komputery, którą można pobrać za darmo. Dostępna jest też wersja przeglądarkowa. Zasada działania Descript jest wyjątkowa. Importowane pliki są transkrybowane, co pozwala na bezpośrednią edycję wypowiedzianych słów w edytorze dokumentów.
Ta metoda znacząco różni się od innych pakietów do edycji wideo, które korzystają wyłącznie z edycji na osi czasu. Po prostu chcąc wyciąć jakieś słowo, czy głoskę, czy yy, z audio, czy z wideo, zaznaczasz ten fragment w tekście i po prostu go kasujesz, tak jak to robisz na przykład w Wordzie czy innym edytorze tekstu. I aplikacja wycina ten właśnie fragment. Po prostu magia. Wśród głównych funkcji Descript znajdują się klonowanie głosu. Umożliwia klonowanie Twojego głosu, aby poprawić błędy w nagraniach, bez konieczności ponownego nagrywania. Dźwięk studyjny. Poprawia jakość dźwięku, usuwając niepożądane tło i hałasy. Usuwanie zbędnych dźwięków. Automatycznie wykrywa i usuwa niechciane słowa i przerwy, ulepszając jakość produkcji. Automatyczne transkrypcje. Szybko transkrybuje audio na tekst, co ułatwia edycję. Zielony ekran i kontakt wzrokowy A I. Umożliwia zmianę tła wideo oraz dostosowanie kontaktu wzrokowego w nagraniach wideo. Ile to narzędzie kosztuje? Biorąc pod uwagę możliwości, wydaje mi się, że ceny są atrakcyjne. Plan darmowy. Masz ograniczone funkcje, w tym eksport wideo tylko w H D i godzinny limit transkrypcji, ale odnawiany po miesiącu. W planie Kreator za piętnaście dolarów miesięcznie masz do dyspozycji dziesięć godzin transkrypcji i nieograniczony eksport wideo w jakości cztery K. Pro. Za trzydzieści dolarów rozszerza funkcje, w tym trzydzieści godzin transkrypcji i nieograniczony słownik Overdub. I dodatkowo Enterprise. Indywidualna wycena dla dużych zespołów z dodatkowymi opcjami wsparcia i bezpieczeństwa. Descript jest idealnym wyborem dla twórców treści, podcasterów czy filmowców ceniących czas i jakość produkcji. Jego możliwość edycji oparta na edycji tekstu jest przełomowa, czyniąc go dostępnym nawet dla osób bez technicznych umiejętności. Narzędzie to z pewnością zmieni sposób, w jaki pracujesz z multimediami, oferując nowy poziom wydajności i kreatywności. To wszystko, co przygotowaliśmy z Michałem w dzisiejszym odcinku. Życzymy Ci miłej niedzieli. Słyszymy się jutro. To już wszystko na dziś. Dzięki za wysłuchanie A I Codziennie. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o omawianych tematach, linki do wiadomości znajdziesz w notatkach odcinka. Pamiętaj o włączeniu subskrypcji tego podcastu, co sprawi, że Twoja aplikacja powiadomi Cię o nowym odcinku. Będziemy też bardzo zobowiązani, jeśli udostępnisz ten podcast w swoich mediach społecznościowych. Dzięki temu jeszcze więcej osób dowie się o możliwościach, jakie może przynieść sztuczna inteligencja każdemu z nas. Dziękujemy i do usłyszenia jutro.
Koncept audio.